Szóstego czerwca. Zróbcie wszystko, cokolwiek wam powie. Z Ewangelii Świętego Jana, rozdział drugi, wiersz piąty. Bez lektury Pisma Świętego każda refleksja jest zwykłym bełkotem. Księga Rodzaju przypomina, w jaki sposób Ewa została matką wszystkich żyjących. Pierwsi rodzice mieli wszystko, więcej nie mogli już wykorzystać. Mieli tyle jedzenia, że nie byli w stanie tego przejeść, ale ulegli kłamstwu diabła, że Bóg czegoś im zabrania. W ten sposób nieprzyjaźń między ludźmi przyszła na ziemię. W psalmie jest nadzieja, że jest takie miasto Boże, które ma tak potężne bramy, że szatan nie ma do nich żadnego dostępu. Dzięki mocy Pana Boga Kościół nigdy nie upadnie. W Dziejach Apostolskich mamy scenę, gdzie jedenastu apostołów razem z Maryją i innymi niewiastami trwa razem na modlitwie. Pouciekali po zmartwychwstaniu, każdy w inną stronę, ale pomimo lęku, pomimo tego, że każdy był inny, zebrali się wokół Matki Bożej. Można zaryzykować stwierdzenie, że to właśnie pełna łaski zebrała uczniów wokół siebie, aby Duch Święty mógł się rozlać na wszystkich. W Ewangelii mamy jedną z pierwszych lekcji modlitwy. W Kanie na weselu zabrakło wina. Kto to zauważył? Kto pierwszy poprosił Jezusa? Maryja jest matką Kościoła, ponieważ jest najlepszą gospodynią. Wie co, ile, gdzie i na kiedy komu potrzeba. Maryja jako matka rozumie, że woda miesza się z winem, smutek z radością, głód z biedą. Maryja jest pierwszą nauczycielką modlitwy zawierzenia. Panu Bogu nie trzeba mówić, co ma robić. Wystarczy postawa pokory i wyartykułowanie, czego nam brakuje. On zajmie się resztą. Obraz Kany Galilejskiej to przedsmak uczty, która nas czeka w niebie. Pełna łaski w obrazie pustych stągwi zawierza Bogu pustkę naszych serc, a On wypełnia je winem radości, obfitości, pokoju i miłości. Czy nadal będziemy skłonni uwierzyć diabłu, że Ojciec czegoś nam odmawia, gdy Go prosimy? Od niedawna Kościół przypisał do dzisiejszego święta tekst Ewangelii Świętego Jana spod krzyża. Relacja Bóg, Matka, Syn to naturalna hierarchia Kościoła. Jezus tuż przed śmiercią, pijąc ocet, obnaża kłamstwo szatana, że Bóg czegoś nam odmawia.
Chrystus w tej scenie potwierdza, że jest gotów dla nas przejść Golgotę i wypić ocet, a nas ugościć w Kanie Galilejskiej i podarować wyborne wino. Bóg nie brzydzi się octem, by nas uświęcić. Maryja jako Matka Kościoła jest w jego centrum, ponieważ jako pełna łaski jest najkrótszą bramą do Boga w Trójcy Jedynego. Centralne miejsce każdej świątyni stanowi ołtarz, na którym codziennie Syn Boży ofiaruje się Ojcu Niebieskiemu. Umiejscowienie ołtarza zależy od lokalizacji, orientacji i rzutowego rozmieszczenia konstrukcji kościoła. Są kościoły, gdzie ołtarz jest widoczny z każdego miejsca świątyni, a inne mają ołtarz schowany w nawie głównej i widzą go tylko nieliczni. Zawierzenie nie musi być jednostkowe, doraźne. Świadome zawierzenie to bezwarunkowe określenie braku czasu, braku przestrzeni, ponieważ Boża architektura jest znacznie większa niż czas i przestrzeń. Tylko uczciwa i prawdziwa relacja współpracy naszej pokornej, wytrwałej modlitwy z darem łaski Bożej, przy uczestnictwie Maryi i świętych wstawienników jest w stanie wprowadzić nas do tej nieskończonej krainy, gdzie niczego nie brakuje, bo sam Ojciec troszczy się o wszystko. Pierwszym krokiem w drodze do nieba zawsze jest pokuta, przebaczenie i doświadczenie przebaczenia. Przebaczenie to absolutnie początek tej drogi. Nie jest to oczywiście łatwe, bo mamy pamięć, która przechowuje wszystkie wspomnienia. Niełatwo jest przebaczyć i zapomnieć, ale jeśli bezwarunkowo powierzymy swoją korę mózgową, czyli nasz cały magazyn pamięci Panu Bogu, to pojawią się cuda, o których nawet nie śniliśmy. Kolejne trzy kroki to zawierzenie, wstawiennictwo i dziękczynienie. Aby zawierzyć, trzeba chcieć. Aby zostać wstawiennikiem i prorokować Pismem Świętym, wystarczy trzydzieści minut codziennego rozważania Słowa Bożego, wystarczy codzienne pełne uczestnictwo we mszy świętej, wystarczy chęć adoracji Jezusa. Wystarczy, albo innymi słowy niewiele potrzeba. Nawet ci, którzy pracują na co dzień w ładzie korporacyjnym lub sami są dyrektorami, ale rzeczywiście traktują Boga jako swego głównego bossa, nie powinni mieć problemu z zaplanowaniem codziennej, krótkiej narady z prawdziwym szefem. Nawet masoni, bracia z kielniami respektują hierarchię i słuchają poleceń przełożonych, a my chrześcijanie traktujemy Boga jak prokuratora, a nie jak kochającego ojca. Jeśli chcesz, dalej sam Bóg cię poprowadzi. Klucz jest w Słowie Bożym i ciele Chrystusa.
Nie zapominaj, że zły duch też o tobie pamięta, więc na modlitwie wstawienniczej proś o ochronę. Więcej szczęścia jest w dawaniu niż braniu, więc szczerze przepraszaj, dziękuj w swoim imieniu, ale proś za innych. Proś nieustannie, bo tam, gdzie są dwaj lub trzej zebrani w imię moje, tam uwielbia się Boga modlitwą, bądź wola Twoja. Jezu, ufam Tobie, a nie sobie. Jezu, oddaję się Tobie, Ty zatroszcz się o wszystko. Jezu, Ty się tym zajmij. Bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Amen.